W tym roku jest to wyjątkowy festiwal, bo nam się bardzo rozrósł. Między innymi Strzelce, e, Dzierżoniów, Bielawa, e, Siedlimowice, Pożarzysko, czyli tak, także mniejsze miejscowości. Cieszymy się, że to się tak bardzo rozwija i że kultura jest dostępna właśnie w każdej, nawet najmniejszej miejscowości.
Na festiwalu wystąpi Cameron Carpenter. Bardzo się też cieszymy, że, że mogliśmy go zaprosić. Jest drugi raz w Polsce, to amerykański organista, bardzo teraz znany, taki kontrowersyjny. Em, I bardzo się cieszymy, uważamy, że pasuje tutaj do Kościoła Pokoju, do Świdnicy, do festiwalu. Potem mamy e, Le Poème Harmonique, zespół francuski we współpracy z Kapelą Cracoviensis, czyli e, z krakowskim zespołem muzyki, też wykonującym muzykę e, zgodnie z historyczną praktyką wykonawczą. E, Potem jest Cafe Zimmermann, e, potem jest La Venexiana, e, jest też z polskich zespołów orkiestra historyczna, czyli O H. E, Mamy też Edin, Edina Karamazowa, który to nagrał jedną płytę ze Stingiem i dlatego jest znany. Gwiazda Naj to jest Cameron Carpenter i trzeba też powiedzieć, że odkryliśmy, to znaczy odkryliśmy, już go znamy długo, ale uważamy, że jest naszym polskim Cameronem Carpenterem. Jest to Robert Bachara, jest to skrzypek z Wrocławia, niesamowity, robił u nas rezydencję, trzy tygodnie był w Świdnicy i e, uważamy, że dlatego go też stawiamy razem z Carpenterem, bo, bo naprawdę jest, jest świetny.
To dla nas takie niesamowite y, odczucie, że tak wiele osób z całej Polski i nawet z zagrani- z zagranicy przyjeżdża do nas. Jest to przecież y, wydarzenie niszowe w jakimś sensie dla specjalnej grupy odbiorców, dla melomanów i cieszymy się, że właśnie to wydarzenie tutaj, takie właśnie niszowe, lifestyle'owe, jak niektórzy dziennikarze nawet pisali, czytałem, punkowe, z- że potrafi ściągnąć tutaj ludzi. Bardzo się z tego cieszymy, bo to duża promocja dla miasta.